Cześć, tam Noster, to jest pierwszy odcinek na moim kanale CS:GO i w tym odcinku otworzymy paczkę, jak widzicie, walizka na broń operacji Phoenix. Bardzo się cieszyłem, że dostałem podczas gry tą paczkę, ponieważ myślę, że to jest najlepsza paczka, najlepsze są tam skiny. I dużo moich kolegów, jakże i widzów mówią, że to jest najlepsza paczka. I ogólnie ze mną mój kot, Pola, już go znacie z poprzednich filmików, na przykład jak Coacham Prawilności. I tak, będzie mi dzisiaj towarzyszył, otworzy on paczkę za pomocą swojej łapki. I ogólnie miałem to nagrać trochę wcześniej, bo teraz nagrywam to praktycznie drugi raz, bo nagrywałem test dźwięku. I podczas nagrywania testu dźwięku przestawiałem mikrofon, gadałem wtedy jeszcze z kolegą Wojtasem. Podczas przestawiania wylałem zupę na komputer, można tak powiedzieć, na stół. I po prostu zupa spadła mi na listwę i coś tam zaczęło tak, wiecie, tak pyrkać, pierdzieć. To szybko wyłączyłem kompa i będziecie mieli to nagranie, wam teraz nie puszczę. Halo? Halo, halo, siema, siema, Enio.
Kurna, zupę wylałem.
Dobra, więc już się obejrzeliście, więc była taka wtopa, dobrze się nic nie stało, nie pieprzło, ale dobrze, więc zacznijmy odpakować tą paczkę. Będzie to tylko jedna paczka, taka skromna, bo nie mam więcej, nie stać mnie, wypłaty nie ma. Nie dostałem też więcej, już wcześniej otwierałem, pokażę wam w tym czasie mój, o tutaj tą Phoenix, no to okej dam. I tak wygląda mój ekwipunek, mam takie naklejki. No i to w sumie tyle. Kajmana z paczki dostałem, to chyba najlepsza rzecz, jaką dostałem. Jeszcze mam skina do M4. Gdzie jest tu M4? AWP, M4, A4, ale to nie jest to. Z skinem mam jeszcze. To jest to. Dobra, nieważne, mam takiego misia z karabinem. Ale dobra. I ogólnie napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie serię z CS:GO na moim kanale. Nabieram skilla, dopiero mam, jak widzicie, srebro 3. Ale myślę, że jest coraz lepiej, też zależy od mojego dnia, jak mi się chce grać. Ale dobra, więc przejdźmy do otworzenia paczki. Więc tu już Pola klika kup. Widzicie? Przechodzenie do kasy. Tutaj Pola klik. Nawet wam tu kamerkę skieruję, żeby było widać. I okej, mamy tutaj klucz. Użyj klucza. Pola. Weź, żeby to dobrze wylosowało. Coś dobrego. Teraz patrzymy.
No i kurna gówno, za przeproszeniem. Aż muzyczka się zlagała, widzisz Pola? Widzisz, co ty mi wylosowałaś? Co to ma być? Ale dobra, kontynuuj, co to jest za gówno w ogóle? Gówno warte, gówno, gówno, jeszcze raz gówno. Śniegę w teren. Nie gram korową, to po cholerę mi to. Ciekawe ile w ogóle mam kasy jeszcze, ale dobra, i to tyle na ten pack opening. Jeszcze w przyszłości zobaczycie taki otwieranie paczek, tylko że to było na koncie mojego kolegi, ale był u mnie i nagraliśmy to. Więc to wrzucę niedługo, jeśli to się wam spodoba. I to tyle. Komentował, otwierała Pola. Trzymać się i cześć. Zostaw mikrofon.